Przeżywamy tydzień misyjny i dzisiaj z tej też racji porozmawiamy sobie z księdzem Grzegorzem Kasprzyckim, który jest misjonarzem w Papui Nowej Gwinei. Szczęść Boże, księże Grzegorzu.
Szczęść Boże, księże Rafale.
No,
Witam serdecznie.
księże Grzegorzu, na początku chciałbym tak usłyszeć od księdza może taką wzmiankę o, to, o tym, gdzie ksiądz posługuje w Papui Gwinei, jaki to jest teren, jakie to są okolice. Właśnie coś bliżej powiedział na temat swojej pracy misyjnej.
No, od siedmiu lat posługuję na półkuli południowej w Oceanii, w kraju, który się nazywa Papua Nowa Gwinea. Niektórzy mówią, że to jest paradajs, raj na ziemi. No i rzeczywiście tak jest.
A co ksiądz rozumie pod pojęciem właśnie raj na ziemi? Chodzi tutaj o jakąś taką sferę wizualną, estetyczną, klimatu tutaj, czy, czy po prostu o relacje pomiędzy ludźmi, jakie ksiądz tam tworzy?
Relacje pomiędzy, pomiędzy ludźmi są już bliskie raju. Myśląc i mówiąc raj, nawiązuję do biblijnych <laughs> czytań sprzed niedawna, sprzed dwóch miesięcy, kiedy to w Starym Testamencie czytaliśmy, że w czasach mesjańskich ci, którzy zbierają żniwo i ci, którzy sieją nowe, będą szli za sobą. I tutaj tak jest, gdy jedni zbierają plony ziemi, można od razu sadzić nowe i wegetacja nigdy nie przestaje, nigdy się nie zatrzymuje. Cały czas wszystko jest no, w akcie stworzenia, tak jak to mówi Biblia. U nas w Polsce jest czas na żniwo, później jest duży czas przerwy i znowu na wiosnę człowiek sadzi, a tutaj jest to po prostu, natura działa cały czas. Tak jak Biblia mówi. Dlatego mówiąc raj, nawiązuje do tych czytań na ziemi. Mały problem jest tylko z tym, który rodzi zło, bo też został <laughs> rzucony na ziemię. No ale to, to nie jest wina świętego Michała, że zły jest tutaj. Po prostu ludzie czasami dają mu mieszkanie w swoich sercach i w swoich umysłach przez swoje złe wybory.
A księże Grzegorzu, jak, jacy są ludzie, mieszkańcy Papui Nowej Gwinei? Czym się różnią tak w porównaniu na przykład do tutaj do naszej kultury, tej polskiej, europejskiej?
No ludzie są trochę e, niżsi, no i z tej racji też, że przez tysiąclecia, bo to zupełnie niedawno zostali tutaj odkryci i cywilizacja zaczęła do nich przybywać. Są zupełnie że tak powiem, dziewiczy w swoich zwyczajach, którym są wierni. Te zwyczaje, jak nas Kościół też naucza, są tutaj też ze sprawą Ducha Świętego rozwijane przez tysiąclecia i Ewangelia znajduje tutaj dobry grunt i dopełnia to, co ich kultura przez tysiąclecia im mówiła, to, co oni sami rozwijali i pielęgnowali tutaj. W Ewangelii po prostu znajdują tutaj, znajdują tutaj dopełnienie i wyjaśnienie tego, co przez tysiąclecia robili w jakiś sposób nieświadomie, podążając ze swoimi rodzimymi zwyczajami. Tym się różni <laughs> Papua od innych krajów, my mówimy wysoko rozwiniętych, czyli wysoko porzucających swoją rodzimą kulturę i stających się po prostu bez, nie posiadających korzeni kulturowych, tak jak to jest na Papui. Tu Ewangelia postępuje i rozwija się. Głoszenie Ewangelii dokonuje się razem, razem z kulturą.
No właśnie, księże Grzegorzu, jak, jak wygląda ta praca misyjna księdza, ten, ta dobra nowina, jak, w jaki sposób ksiądz wykorzystuje swoje umiejętności tutaj, żeby przekazać i jakby wdrożyć tą kulturę Papu, Papui Nowej Gwinei, właśnie dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Jak to, jak to przebiega?
No wszystko trzeba robić jak najbardziej w naturalny sposób. Nie można tego robić jakoś sztucznie. No człowiek, pierwsze głoszenie dokonuje się zawsze przez to, jak człowiek żyje, jak żyje Ewangelią na, na co dzień. Każdy z nas, misjonarzy, jest w jakiś sposób wyposażony w różne dary i zdolności. Mamy tutaj misjonarzy, którzy są bardzo dobrymi lekarzami w porównaniu tutaj z papuańskimi lekarzami. No, ogólnie nasi lekarze tutaj robią bardzo dobrą robotę w niektórych miejscach, gdzie są, zwłaszcza tutaj w górach centralnej Papui Nowej Gwinei. Ja oprócz głoszenia takiego tradycyjnego, no, starałem się rozwijać i wdrażać jakieś rzeczy, które mogą im pomóc w codziennym życiu. Razem z Nową Zelandią, z Caritasem i rządem wdrażaliśmy w parafii taki duży projekt zbiórki wody w celach higieny i do picia, bo tutaj infrastruktura jest bardzo uboga i ludzie poszukują zdrowej wody do picia.
Wybudowaliśmy takie, takie domy, dach do zbiórki wody, która jest następnie zbierana do dużego dziewięciotysięcznego tanku i prostą rurką doprowadzana gdzieś tam trochę dalej do kranu, gdzie można tą wodę spokojnie sobie nabrać do picia, do, do umycia, do prania, do gotowania. No i tak, tak się dokonuje głoszenie Ewangelii. No nie przez jakieś wielkie słowa, ale takim normalnym, codziennym działaniem i życiem.
A ksiądz przebywa teraz w mieście, czy, czy gdzieś na jakiejś wiosce, na jakiejś wyspie?
Ja cały czas pracowałem w, na, na wiosce, w remote place, oddalonym od miasta. Teraz też <laughs> przebywam na wiosce. Jestem, pomagam tutaj siostrom Matki Teresy w jednej miejscowości. One są, żyją pośród ludzi. Można gdzieś tam też się usłyszeć, że świnie kwiczą, bo tutaj ludzie hodują świnie i rano jest właśnie pora karmienia i te zwierzaki walczą po prostu o, o, o pokarm.
Jak wygląda przyjęcie w takim razie tej Ewangelii, w ogóle dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie? Czy jest jakiś taki opór, czy to jest takie przyjmowane z taką, nie wiem, entuzjazmem, radością?
Ewangelia jest tutaj przyjmowana z entuzjazmem, z radością. Nie ma tych rzeczy, które są w Europie, czyli neutralności światopoglądowej państwa, czy że nie wolno w ogóle mówić na zewnątrz, że to jest, jest niemile widziane, jak, jak w Polsce, gdybyś wyszedł gdzieś tam z ludźmi w szkole, czy w urzędzie zaczął rozmawiać o Ewangelii. Tutaj Ewangelia jest codziennym życiem, ludzie też w różnych sytuacjach też do tej Ewangelii się odwołują. Papua jako, jako kraj jest krajem chrześcijańskim, nawet nie tak dawno, chyba dwa lata temu rząd ogłosił, że jest to kraj chrześcijański. Tylko tutaj jest to trochę tak inaczej rozumiane chrześcijański w tym znaczeniu, że niektóre sekty mają tutaj też te korzenie chrześcijańskie, jak Seven Adventist Church i oni promują tą swoją religię, ponieważ prime minister też jest adwentystą i w tym znaczeniu Papua została określona jako kraj chrześcijański, ale nie posiadający tych korzeni katolickich, chrześcijańskich, które my wiemy, że no, chrześcijanie to są te trzy wyznania: katolicy, protestanci, anglikanie i ortodoksi, czyli ci chrześcijanie, którzy są na, na wschodzie, w Rosji, w pozostałych krajach. Ale ogólnie tak, Ewangelia to jest bardzo żywo przyjmowana, ludzie ją głoszą W mieście, na rynkach, w czasie, jak u nas market, to co to jest? Rynek. No jak sprzedają swoje warzywa, no to ktoś tam sobie bierze taki głośnik z mikrofonem i, i zaczyna głosić Ewangelię.
Mhm. Tak. A czy jeszcze oprócz...
Bo czasami się...
Mhm.
Mhm.
A oprócz chrześcijaństwa jest jeszcze jakaś inna religia?
No, są muzułmanie. Muzułmanie są, ale to jest ta idea muzułmanów, którzy chcą mieć swoje maczety wszędzie na całej ziemi. Nie jest to bardzo popularne, ale są. Są też y, inne ruchy religijne z Indii, ale naj, najbardziej popularne jest chrześcijaństwo. No i te nowe ruchy religijne, które gdzieś tam po Soborze Watykańskim drugim się zrodziły w Kościele, jak nie chcę użyć <laughs> sekty, ale właśnie te nowe ruchy Seven Adventist Church, Revival, nie znam ich polskich odpowiedników. One tutaj są, rozwijają się w różnych miejscach na Papui. Chrześcijaństwo jest mocniejsze, w innych jest bardzo nieliczne. No tak to wygląda, ale Ewangelia tutaj jest na różne sposoby i przez różnych ludzi głoszona.
A ilu jest, ilu pracuje misjonarzy katolickich w Papui Nowej Gwinei teraz?
Ja nie posiadam statystyk.
Mhm. A, a, mhm.
Nie wiem, czy ktoś tam ma, ale około, około sześćdziesięciu.
A ksiądz... Y, aha, a jak duża jest Papua y, Nowa Gwinea?
Teryto- terytorialnie jest to kraj wielkości Polski, ale ludność jest około ośmiu milionów. Nikt nigdy nie wie tutaj, ile ludzi jest, bo po prostu nie ma spisów jak, jak w Polsce. Ludzie nie posiadają swoich dowodów osobistych. Niewielka grupa tylko posiada. Terytorialnie jest to kraj wielkości Polski. Ludzie zamieszkują głównie w takich głównych centrach wybrzeżu, no i w górach, ale gdy lecisz samolotem przez Papuę, to widzisz, że cały czas to jest jeszcze dziewiczy, nieodkryty busz. Choć sobie sami, albo ktoś im też wmawia, że są, że są przeludnieni jako kraj. Ja im mówię, że Polska jest czterdziestomilionowym krajem i rząd promuje zwiększenie dzietności, żeby utrzymać system socjalny, emerytalny w działaniu, a tutaj się im mówi, że są przeludnieni i muszą stosować jakieś rzeczy antykoncepcyjne, żeby powstrzymać populację. No ideologia, ideologia śmierci tu jest głoszona nie jak u nas, że masz wybór, jesteś wolny i możesz zabić dziecko, tylko tutaj wykorzystuje się to, czego oni się boją, że im zabraknie ziemi do, do sadzenia, do no, robienia ogrodów, co jest w ogóle wielkim, wielkim przekrętem i, i, i kłamstwem, bo widać to gołym okiem, gdy podróżujesz przez Papuę. Trzeba to po prostu zobaczyć z góry, bo tutaj się widzi to wszystko z góry, nie ma dróg, nie ma infrastruktury. Papua jest przeludniona w relacji do infrastruktury. Nie ma wody, nie ma elektryczności, nie ma dróg, nie ma gazu i w tym sensie można powiedzieć, że jest przeludniona, ale w sensie relacji <laughs> populacji do terytorium to jeszcze dużo brakuje.
Tak jeszcze może zapytam, ponieważ jak umawialiśmy się do tej rozmowy, no to między innymi dzień wcześniej ksiądz Grzegorz powiedział, że no nie może, nie będzie mógł rozmawiać, bo nie będzie miał prądu. Jak to występuje w ogóle, jakieś przerwy w takiej dostawie? Jak to wygląda taka właśnie ta infrastruktura, takie życie codzienne?
Przerwy, przerwy w dostawie, przerwy w dostawie tu są bardzo, bardzo częste. Trzeba powiedzieć, że Papua może trzydzieści procent populacji posiada elektryczność w większych ośrodkach z dużymi przerwami, bo jak tam teraz stolica nie zapłaci prądu innej prowincji, gdzie jest hydroelektrownia, no to po prostu tam ci odetną i, i całe miasto, no stolica, centrum nie ma, nie ma prądu, wtedy wszyscy, kto tam ma sklepy, włączają swoje generatory. Ja byłem na takiej parafii, gdzie nie było prądu przez trzy lata, używałem generatora raz, dwa razy w tygodniu. Później dopiero założyłem solar i miałem Bożą <laughs> energię bardzo stabilną dwadzieścia cztery godziny przez, przez tydzień. Teraz tutaj pomagam siostrom właśnie z naprawieniem systemu solarnego, bo też nie miałem elektryczności. Wczoraj właśnie podłączyłem <laughs> wszystko i dzisiaj już mogłem naładować telefon i, i rozmawiać.
A księże Grzegorzu, a jak duża jest ta parafia, w której teraz y, ksiądz posługuje?
Parafia, o też nie mam, nie mam spisu, a nigdy się też nie kusiłem, żeby ten spis jakiś tam robić. Oni też nie chcą się spisywać, chcą być wolni. Mm, około ponad dziesięć tysięcy ludzi, dziewięć wspólnot. Myślę, że dużo więcej, około piętnastu, piętnastu tysięcy.
A tak, a taka powie-, mhm, a taka powierzchnia y, promieniem tutaj, taka średnica jakby y, obszaru?
Ja, to parafia, parafia na wybrzeżu, dlatego nie można określić tak promieniem, ale to jest najdalsze, to są dwadzieścia kilometrów od centralnej wspólnoty, oddalonej wspólnoty.
I księże, mhm. Jak wygląda taki normalny dzień? No dzisiaj w ogóle takie pytanie od razu, ksiądz Grzegorz ma teraz dwudziestego, dwudziestego szóstego października, tak? No bo ja rozmawiam akurat o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt dwa, teraz jest godzina, ale dwudziestego piątego października, która jest godzina teraz u księdza?
Tak, tak. U mnie jest piąta pięćdziesiąt dwa rano.
Dwu-, właśnie, czyli jest dziesięć godzin takiej różnicy.
Można powiedzieć, że, że my nie jesteśmy zacofani. Zacofana jest <laughs> Europa i Ameryka, bo u nas zaczyna się liczenie czasu. Nowa Zelandia ma dwie godziny jeszcze do przodu i my jesteśmy tutaj.
Aha. I, i jaka temperatura dzisiaj jest?
Papua, czyli my jesteśmy na, na początku.
Mhm.
No, temperatura jak, jak w raju, czyli w raju tego, kiedy jesteśmy w łonie matki, mamy wilgotno, wszystko do jedzenia i pokój, <laughs> to tak w cudzysłowie. No temperatura jest trzydzieści, trzydzieści dwa w dzień w słońcu, ponieważ Papua jest blisko oceanu i ta temperatura jest regulowana, to nie jest Afryka. W górach jest klimat umiarkowany, tak jak w Polsce. W nocy można zmarznąć, nawet przymrozki występują, ale tu na wybrzeżu to można spać po prostu bez, bez niczego. W skórze, w stroju Adama. Problem tylko z, z komarami, trzeba się mm, zabezpieczać siatką przeciwko komarami, żeby mieć jakąś spokojną noc.
I jak wyglą- będzie wyglądał ten dzisiejszy, no dzisiaj dzień? Co ksiądz będzie robił?
No mój dzień to zawsze pobudka piąta trzydzieści, jakieś modlitwy, rozmowy polską, bo to jest ten czas, kiedy <laughs> można porozmawiać. Później już wyśpić się, a my pracujemy i tak to jest. Później msza o szóstej trzydzieści, po mszy jakieś tam małe śniadanie i różne tam prace.
Doko- mhm.
Normalnie <clears throat> bardzo dużo pracowałem fizycznie tam z ludźmi, pomagając im w różnych sezonach liturgicznych. No to duszpasterskie zajęcia, pierwsza komunia, bierzmowanie, niedzielne odwiedziny poszczególnych wspólnot, szkolne msze, szkolne wydarzenia co tydzień. Także pracy jest dużo różnorakiej.
Mhm. A jak z chrztami? Często odbywają się chrzty? Jak to wygląda?
Chrzty, chrzty odbywają się głównie w dwóch sezonach, w czasie Wielkanocy i Bożego Narodzenia, choć też często proszą o chrzty w innym czasie. Nie robimy tutaj żadnych problemów.
A na przestrzeni siedmiu lat...
Katechiści.
Mhm.
Mhm.
Na przestrzeni siedmiu lat no, jakoś liczył ksiądz, ile ochrzcił no, mieszkańców Papui.
No to trzeba, trzeba pomnożyć siedem, siedem lat przez dwieście i z tysiąc czterysta.
Aha. To już jest, jest trochę też czasu i trochę jest i tego, tej posługi sakramentalnej. A proszę księdza, jeszcze takie pytanie, bo to siedem lat już. Jak to się w ogóle stało, że ksiądz postanowił udać się na misję?
No cały czas wierzę, że to była inicjatywa Ducha Świętego. Ja o misjach gdzieś tam myślałem już od początku mojego pobytu w seminarium, gdzieś tam czytając różne lektury o świętych. W człowieku rodziły się takie pragnienia, które później gdzieś tam zostawały przysypane codziennymi problemami. Ale gdy wróciłem do seminarium, dzięki księdzu Krzysztofowi, biskupowi naszemu, po trzech latach, no przez trzy lata na nowo gdzieś tam odkryłem i tak sobie pomyślałem, człowiek się nigdy nie dowie, dopóki nie spróbuje. No i Tak to się zrodziło, moje powołanie misyjne.
Tak, bo ksiądz Grzegorz był w, przed misjami ojcem duchownym w seminarium tutaj w Sandomierzu.
Tak, tak.
No właśnie, no to jeszcze też przyznam, że to był mój ojciec duchowny, <laughs> dlatego mam też sentyment do, do ojca Grzegorza.
No właśnie. Także tak, ojca misjonarza.
A no właśnie, a księże, tak, księże Grzegorzu, jeszcze kolejne takie moje pytanie, czy Papua Nowa Gwinea to było miejsce, które sobie ksiądz jako ojciec misjonarz wybrał, czy to po prostu został tak przydzielony?
No ja tak bardziej po-, podchodziłem do tego mojego wyjazdu misyjnego. Zresztą biskup też mówił, nie będziemy tutaj sami wybierać, poczekamy, kto tam się po księdza zgłosi. I wtedy był tutaj biskup z Nowej Gwinei, ksiądz William Ferry, już nie żyje, ale on przyjechał, no i wtedy rozmawiał z biskupem Krzysztofem, później przyszedł do seminarium, no i tak wszystko bardziej tak zdaj-, zdawaliśmy się na, na wolę Bożą tutaj w decyzji podjęcia, no w decyzji o placówce misyjnej.
No to teraz taki może zaskoczę pytaniem, ale no zadam to pytanie, czy ksiądz Grzegorz jako misjonarz właśnie w Papui Nowej Gwinei jest szczęśliwy?
Tak, bardzo jestem szczęśliwy. <laughs> Bardzo. Z dala od różnych tam problemów cywilizacyjnych, tak jak wysoko rozwiniętych cywilizacyjnie krajów, no pośród ludzi, którzy są bardziej otwarci na Ewangelię, gdzie jest taka normalność życia, nie ma tych wszystkich wynalazków ideologicznych, jak neutralności światopoglądowej. No a tutaj ja się czuję bardzo, bardzo dobrze. Mogę realizować swoje powołania, da-, talenty, których bym nie mógł nigdy zrealizować w Polsce na parafii. No, staramy się rozwijać taki self-reliance, czyli samowystarczalność finansową. Kupiliśmy <clears throat> dzięki właśnie temu projektowi z Nowej Zelandii dwie, dwa samochody takie do wywożenia ludzi, Public Motor Vehicle. Mogłem być kierowcą takiego samochodu, no po prostu, czego w Polsce bym nigdy nie mógł robić, to tutaj mogę, kiedy chcę, jeździć małym samochodem, motocyklem, łódką, dużym samochodem, chodzić na piechotę. No tak to jest.
A księże Grzegorzu, jeszcze tak na, już kończąc prawie, to jeszcze chcę zapytać, co my jako tutaj mieszkańcy Polski, w jaki sposób możemy ojcu misjonarzowi pomóc misją w Papui Nowej Gwinei?
No, jako Kościół w Polsce możecie wspierać nas modlitwą przede wszystkim. No i też Kościół jako taki w Polsce jest zorganizowany misyjnie, posiada te struktury misyjne.
I pomaga nam y, przez y, właśnie Episkopat Polski, ten Wydział do Spraw Misji, jest Centrum Misyjne w Warszawie, gdzie możemy zawsze się zatrzymać. Ad Gentes, działalność Kościoła, czyli tą wychodzącą tam w cudzysłowie do, do, do pogan. Też można prosić o różne tam pieniądze na projekty, ale Kościół Sandomierski też pomaga nam, misjonarzom też w jakiś sposób finansowo, systematycznie. Później księża też dają nam intencje, pytają się o odprawienie mszy świętych. No i tak to się dokonuje.
No to pięknie. No to życzymy księdzu Grzegorzowi Kasprzyckiemu, naszemu misjonarzowi z Papui Nowej Gwinei, wielu łask Bożych, no i realizacji, kontynuacji swojego powołania misyjnego, ale jednocześnie też zapraszamy tutaj do nas, do Polski, żeby też, myślę, ze świadectwem swojej posługi przyjeżdżał do nas. Kiedy najbliższy powrót tutaj do Polski?
No planuję w przyszłym roku, co dwa lata.
No to mamy nadzieję.
W przyszłym roku w czerwcu, w maju.
O, no to mamy nadzieję, że będzie okazja do tego, żeby poodwiedzać parafię i właśnie swoim świadectwem też się podzielić, bo na pewno no, po pierwsze jest to dla nas też ciekawe, po drugie no, możemy doświadczyć tego, jak Duch Święty działa, prawda, na misjach w szczególny sposób, jak łaska Boża działa, tak?
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
No. Także Bóg zapłać księże Grzegorzu za tą krótką rozmowę. Ja mam nadzieję w ogóle, że to nie jest ostatnia rozmowa i że jakoś jeszcze będzie okazja się dzielić takim doświadczeniem tym misyjnym tutaj z nami, z tymi, którzy będą tego słuchali.
No oczywiście, oczywiście, księże Rafale, że tak.
Także no to Bóg, za, Bóg zapłać. Dziękujemy księdzu Grzegorzowi i życzymy wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam właśnie serdecznie też tutaj z dalekiej, budzącej się do życia dwudziestego szóstego października Papui Nowej Gwinei.